You think you know me.
On this day, I see clearly everything has come to life. Better place.
Halo, mam zabić Alexa Charlesa, byłego SB-ka. Przez niego część bandy została skazana na śmierć. Okej, robi się. Mam zabić własnego sąsiada? To przegięcie, ale jak trzeba, tak trzeba. Zakradnę się i zabiję go, jak będzie spał, pomogą mi w tym kalosze bezdźwięczne firmy Nike za 20 zł. Co to ma znaczyć? Kim jesteś i dlaczego wszedłeś do mojego mieszkania bez pozwolenia? Panie Aleksie, jestem pańskim sąsiadem Codym Brownem i mam pana zabić, bo inaczej zginą moi najbliżsi jest, więc pan też dał się w to wrobić. Że co? Ja też byłem w to zamieszany, byłem snajperem. Pewnego dnia podczas nieobecności bandy Johna Francesa wszedłem do ich bazy i znalazłem listy zabitych. Byli tam m.in. moi bliscy i pozostali snajperzy, politycy, milionerzy. Nagle oni weszli. Chciałem ich zabić, ale skończyło się na tym, że ledwo przeżyłem, trafiając w stanie krytycznym do szpitala. Chciałem ci o tym powiedzieć, żebyś nie zabijał więcej niewinnych robali i nie skończył jak pozostali. Jeśli mi nie wierzysz, zaprowadzę cię do ich nowej bazy, w starym magazynie niedaleko lotniska. W takim razie w drogę. Są w magazynie, trzeba tam się zakraść i ich zabić.